Dobra. I od teraz zaczynają się te trudniejsze tematy. Do tej pory mam nadzieję, że można było jakoś zrozumieć semantykę przenoszenia. Natomiast zajrzyjmy sobie do implementacji funkcji std::move, czyli tej funkcji, która nam po prostu ma zrobić tak, że cokolwiek tam podamy, to powinno się wywołać to przeciążenie funkcji, które przyjmuje r-value reference. Jak wygląda implementacja? No, wydaje się, że to w jakiś magiczny sposób przenosi. Natomiast jak się na to spojrzy, to są zazwyczaj dwie lub nawet jedna linijka implementacji i właściwie tutaj nie ma nic magicznego. To, co robimy, to dostajemy sobie jakiś obiekt, tutaj o, i kastujemy go. Robimy static cast, czyli zmieniamy mu typ. Na jaki? Na return type, który to jest zdefiniowany tutaj linijkę wyżej. I teraz ta trudna rzecz. Tutaj wiem, że są szablony, więc dobrze by było rozumieć jakieś podstawy szablonów, ale słówko typename, ono nie będzie potrzebne od C++ 20, możesz się nie przejmować, czemu w ogóle tutaj jest, natomiast ono oznacza, że mamy typ zależny, czyli typ, który tutaj powstaje, zależy od typu szablonowego T, który jest dalej. I co robimy? Czyli ten return type to będzie taki oto typ. A co to jest? No można przeczytać remove reference T. Jak sobie zajrzymy na CPP reference, to to jest tak zwany type trait, taki, który usuwa nam referencję z typu T, który podaliśmy. Czyli tutaj dostajemy jakiś obiekt OBJ, który jest takiego typu i on będzie usuwał z niego referencję. Niezależnie od tego, czy to jest R-value reference, czy to jest L-value reference, to ta część, którą tutaj zaznaczyłem, łącznie z tym type, powoduje, że odwołamy się do typu takiego bez referencji, czyli gdybyśmy przekazali referencję do inta, to tutaj dostaniemy po prostu inta. I do tego doklejamy dwa ampersandy. Czyli niezależnie co podamy, jaką referencję, jakiegokolwiek typu obiekt, to to zostanie skastowane po prostu na R-value reference zawsze. Niezależnie co tu podamy, czy to jest R-value reference, czy nie. Możecie zmylić to, że przyjmujemy zawsze R-value reference. Tutaj o, bo są dwa ampersandy. No, jednak to tak nie działa w szablonach, bo dwa ampersandy w funkcji szablonowej przy typie T, który jest typem szablonowym, to nie jest R-value reference. To jest tak zwane forwarding reference, czyli referencja forwardująca, zwana też uniwersalną referencją. I ona działa właściwie tak, że do niej się przyczepia każdy typ referencji, czyli zarówno L-value, jak i R-value, czyli Ponieważ normalnie to jest R-value reference, jeżeli gdzieś zobaczysz to z jakimś konkretnym typem, na przykład int, x, cokolwiek, to to będzie R-value reference, ale jeśli to jest w szablonach, przy typie szablonowym, czyli tutaj mamy typ szablonowy T i to T ma dwa ampersandy, to to nie jest R-value reference. To jest ta właśnie referencja forwarding, nie wiem, zapowiadająca, nie, nie wiem, forwarding reference, jak to się po polsku tłumaczy, nie wiem. Po prostu przekazująca, o referencja przekazująca albo uniwersalna. I co ona robi, jakie ma własności? No właśnie, to jest referencja nie tylko do R-value, ale do wszystkiego, czyli zarówno R-value, jak i L-value. I to oznacza, że jeżeli sobie w szablonach zapiszemy taką funkcję, która nam właśnie jako typ przyjmuje typ szablonowy z podwójnym ampersandem, to będziemy mogli sobie łapać wszystko. Niezależnie czy to jest R-value, czy L-value. No i dzięki temu możemy mieć taką dość uniwersalną funkcję, która przyjmuje wszystko niezależnie jak to jest. No i akurat w naszym przypadku to była implementacja funkcji std::move. My rzutowaliśmy to wszystko zawsze na R-value reference, czyli jakikolwiek obiekt byśmy nie podali, on się stanie obiektem tymczasowym po takim rzutowaniu za pomocą std::move. No i tyle. Więc dowolny obiekt będzie konwertowany w tymczasowy. Nie wiem, czy to jest trudne. Jeśli trudne do zrozumienia, to daj znać. Wiem, że bardziej gdzieś na przykładach lepiej by to było pokazać, ale do tego dojdziemy.